Szczyt Rady Europejskiej już za nami. Wielki sukces finansowy i dla rozwoju gospodarczego. Ale widzę, że nie samą polityką żyje internet. Premiera polskiej gry Cyberpunk 2077 jest zdecydowanie popularniejsza niż jakiekolwiek negocjacje. Nawet te warte 770 miliardów. Pozdrawiam wszystkich graczy. Na pierwszy rzut oka można by zaobserwować, że premier chwali polski tytuł, chwali Redów, podnosi go także do statusu polskiego sukcesu gospodarczego. Jednak ORB News, jako wprawni analizatorzy, postanowił doszukać się głębszego sensu. Możemy wprost zauważyć, że w premierze walczą dwa wilki. Jeden wilk, który bardzo chce odwrócić uwagę od negocjacji na cokolwiek innego, patrząc na to, jak poszły, a drugi, który jednak chce się trochę pochwalić, że wiecie, 770 miliardów, patrzcie, jakim ja tutaj pieniędzmi obracam, kim ja nie jestem. I te dwa wilki walczą w premierze i my nie wiemy, który wygrał. My wiemy, że witamy w Orbie. Jako że zrobiliśmy już poważną analizkę, to wydaje nam się, że to już czas, żeby zacząć robić po prostu memowy content w tym formacie, więc spróbujemy, zobaczymy, jak nam wyjdzie. To nie tak, że mieliśmy też trochę mniej czasu i nie chciało nam się robić bardzo poważnego researchu, który byłby o bardzo, bardzo poważnych rzeczach, więc czego się dowiecie, to jest na to szansa, ale dzisiaj będzie bardziej śmieszkowo. To będzie właśnie, pan Morawiecki już był, potem będą jakieś polskie presy będą, potem będą też jakby takie różne rzeczy jak rabini polskich sondaży wyborczych, więc naprawdę będzie ciekawie. Będą jakieś inne rzeczy, a w zagranicy, no to co? Oczywiście kącik chiński, oczywiście Brytyjczycy za pomocą swojej floty walczą z dorszami, czy tam z ludźmi, którzy łowią dorsze, to się jeszcze wyjaśni, zobaczycie. A i Putin, który stał się już oficjalnie legendą, jest nieśmiertelny, więc wszyscy możemy bić mu pokłony. Będzie naprawdę zabawnie. To tak jak mówiliśmy, rabini się wypowiedzieli, tak? CEBOS i IBRIS wypuścili swoje sondaże dotyczące tego, jak obecnie kształtują się nastroje, jeśli chodzi o preferencje wyborcze Polaków. Używajmy dobrej nomenklatury. No i też jak można się spodziewać, no tak to przypominam, że żyjemy w kraju, gdzie prezydenci zrobili sobie osobne debaty i to nie przez COVID, tylko dlatego, że w sobie im się coś nie podobało, więc jakby w takich warunkach to, że mogą być pewne rozbieżności, tak to nazwijmy, w obiektywnych sondażowniach, nikogo nie powinno dziwić, co jest chorym symptomem, ale okej. No więc zróbmy sobie takie porównanie. To jakby wiecie, była już analiza wiersza, teraz będzie analiza porównawcza, jakby z nami możecie przygotować się do matury. Dla szybkiego dodania wiarygodności oba te sondaże odbyły się w miarę podobnym okresie. IBRIS zrobił od 30 listopada do 10 grudnia, CEBOS od 11 do 12 grudnia i żeby jeszcze bardziej nadać temu wszystkiemu obiektywności, to IBRIS bierzemy sobie z Onetu, a CEBOS z wprost.pl. Także będziemy mieli no, starcie światów, można powiedzieć. To będzie wojna światów. Zacznijmy sobie od tego, co nas łączy. Po co się dzielić na początku? Zacznijmy od pięknych, łączących rzeczy.
Co do których nie musimy się różnić, które nas łączą.
W miarę PiS 31% według CBOS-u i 34% według IBRIS-u. Hołownia też okazuje się, że nie wywołała aż takiego dialogu między tymi dwoma podmiotami, jednak zgodziły się do tego, że ma około 15%. Tutaj będziecie mieli gdzieś dokładnie liczbę, więc to nie będę się jakoś nad tym zagłębiał. Nie będę się zagłębiał nad porównywaniem liczb.
analizie sondażu, tak? Myślę, że to jest dla wszystkich jasne. No i Konfa, i to też jest w miarę ciekawe, bo o ile różnica jest bardzo mała, bo to jest 5,1 do 4,9, to IBRIS już stwierdza, że Konfa by się nie dostała. Tymczasem CEBOS stwierdza, żeby się dostała. Ale to są bardzo małe różnice, po prostu no nie wiem, no w sensie no tam były różne protokoły w historii, jeśli chodzi o pewnych uczestników Konfederacji, więc też wiecie, trzeba ostrożnie, nie? No ale teraz dlaczego są rabinami? Bo w innych rzeczach już się tak do końca nie zgadzają. Koalicja Obywatelska, sól wokół sondażowni w Polsce, według CBOS-u 18%, według IBRIS-u 23,4%. To już jest całkiem sporo, musicie przyznać, to już jest znacząca zmiana w świecie, którą proponują te dwie sondażownie. Lewica. Lewica, jak można było się spodziewać, z Lewicą poszło jeszcze grubiej. Lewica według IBRIS-u 9,7%, a według CBOS-u 3,9%. I to już jest nasz, to byłoby najwyżej, jak można tylko strzelać, bo to już naprawdę jest imponująca różnica. I powiedzielibyśmy, że jest największa, ale niestety nie, ponieważ PSL wygrał stawkę. PSL według IBRIS-u 6,4 i teraz zapytacie, ile dał CEBOS, tak? Czy może dał 11? Może dał 0,3? Nie, po prostu ich nie uwzględnił. Dobra, kolejna sprawa. Trochę śmieszna, trochę nieśmieszna, no jakby... Trochę śmieszna, trochę nieśmieszna, sami ocencie. Pamiętacie, jak PiS mówił o tym, że zrepolonizuje media i wszyscy się śmialiśmy i wszyscy w ogóle mieli takie, że o co chodzi, jak to się niby ma stać i tak dalej. No jakby wszyscy założyliśmy, że to w ogóle pójdzie tak jak wiecie z wetem. Jest w ogóle śmieszny moment, bo jak robiliśmy przygotowanie do tego materiału, to mieliśmy taki moment właśnie, że wiecie, żeby było jakieś śmieszne porównanie, to trzeba coś wymyślić, nie? I właśnie tak mieliśmy taki, dobra, to wymyślmy jakąś taką coś, co PiS tak będzie powiedział, a tego nie zrobił na koniec. I dosłownie mieliśmy takie 5 sekund zawahania, po czym uznaliśmy, że jakby dosłownie to parę godzin temu stało się coś, do czego można nawiązać, więc to jest też całkiem zabawne, jak się to zastanowić. Ale w każdym razie jest Polska Press, który jest największym holdingiem medialnym w Polsce. Poszło dużo łatwiej i no, około 100 gazet lokalnych właśnie znalazło się w posiadaniu grupy Orlen. Jesteście sobie Danielem Obajtekiem, no i co? No byliście wójtem Pcimia. Jakby w sensie, to dosłownie nie jest żart, bo my wiemy, że taki pewien memiczny wydźwięk ma Pcim, nie mam nic do Pcimia, ale to jest całkiem zabawne, nie? W sensie, no przyznajmy to sobie. Więc wójt Pcimia, potem już jego kariera ruszyła bardzo z kopyta, bo po tej fuszce, można powiedzieć, został prezesem Energii, był tam gdzieś w Radzie Nadzorczej Lotosu i teraz jest prezesem Orlenu, w sensie szybka kariera, to lubimy. Więc jako że nie wątpimy w jego dobre pomysły, skoro awansuje tak szybko i dostaje pewnie takie pieniądze, no to uważam, że to jest genialny zakup. No jakby super sprawa, no dzięki temu polskie media może wreszcie naprawdę zaczną być polskie, tak? Przykład takiej gazety. Motofakty.pl uważamy, że dużo dobrego zrobi repolonizacja. Nie będziemy już pisać o jakichś Volkswagenach czy innych niepolskich autach, będą tylko dobre polskie samochody elektryczne. Wielki sukces, wielki sukces. I tak tylko nadając temu leciutkiego, poważnego tonu, to no, może być trochę przerażające, że rząd posiada już teraz taki konglomerat medialny i będzie miał to wszystko.
Pytanie, jak dobrze się to utrzyma. Rząd zapowiada, że tam wszystko dalej będzie, wiecie, obiektywnie, na spokojnie, nic się nie stanie złego, więc my ufamy rządowi i my wierzymy, że nic się nie stanie. Chcieliśmy nawet zapromować ten motorsport.pl, ale no chyba się nie da, bo jest lokalny. Zobaczymy, może jakaś analiza tego? Słuchajcie, i zanim jeszcze wyjdziemy sobie z Polski, to bardzo szybko będzie o wecie i będzie naprawdę szybko, więc nie mrugajcie. Polska osiągnęła największy sukces polskiej dyplomacji, to są słowa rzecznika PiSu, więc my im ufamy. Okazuje się, że weto nie przeszło, kto by się spodziewał, i Polska nie uzyskała nic praktycznie. Twitter zaraz potem trendował hashtag weto albo śmierć, który było powiedziane wcześniej, potem okazało się, że no chyba nie. W tym wszystkim jeszcze gdzieś tam z boku stoi sobie Ziobro i w ogóle jest bardzo zły i mieli nawet te swoje obrady wyjścia z koalicji, ale w końcu okazało się, że nie mogą z różnych powodów, pewnie finansowych. Przede wszystkim on dalej kieruje sprawy do różnych trybunałów i chce, żeby to jakoś było weryfikowane i to mu się nie podoba, trzeba przyznać. My jako jedyni posiadamy orbową komórkę kontrwywiadowczą i udało nam się zdobyć nagrania z tych negocjacji i są, trzeba przyznać, szokujące, więc zapraszamy do oglądania. Szokujący materiał, uprzedzamy.
Czego wy znowu chcecie?
My byśmy chcieli zmienić.
Co zmienić?
Zapisy.
Które?
No, możemy to wyrzucić po prostu.
Nie na tym polegają negocjacje.
No dobra, to weźcie tak, zapiszcie to po prostu, żeby to było to samo, ale że coś zrobiliśmy i chcę to na piśmie.
Żebyś na chusteczce, bo tak nie mam papieru przy sobie.
To, no, masz gdzieś, nie masz gdzie zapisy.
Nie wiem, sekretarza.
Dobra, to weź po prostu.
Jest tak.
Nie, dobra, super, to... No to...
Płacy.
I to właśnie był największy sukces polskiej polityki międzynarodowej od obalenia muru berlińskiego.
Dział zagraniczny ORB News.
Chciałbym zejść z tego zmęczonego tonu, ale najpierw polska dyplomacja, potem nasi widzowie. To jest powoli czas, żeby zmieniać chyba target. Nie, no spoko, w sensie super. Wysyłajcie tam, proszę, za granicę, bardzo chętnie przyjmujemy za każdym razem. Spoko. Ale ożyjmy już trochę, już koniec z tym takim tonem pełnym jakiegoś takiego, no nie wiem nawet jak to nazwać, tego takiego...
Marazmu.
O. Zacznijmy mówić o rzeczach, które są naprawdę niesamowite i żyjemy nimi. Władimir Putin stał się oficjalnie nieśmiertelny. Jakby kropka, koniec. Dyskusja zamknięta. Władimir Putin jest najpotężniejszy, najpiękniejszy. Ave Władimir Putin. Duma przepchnęła poprawki, które sprawiają, że Władimir Putin praktycznie staje się no nietykalny, tak? W sensie, i to nawet nie wiecie, nie dlatego, że jest prezydentem Rosji. Nie, Władimir Putin staje się nietykalny, bo poprawki dotyczą ustawy, która mówi o immunitecie dla byłych prezydentów. No Władimir Putin dostał tam już tak przekokszone rzeczy, że jest praktycznie w ogóle nie odpowiada za nic. W sensie dosłownie Władimir Putin może zrobić wszystko. Władimir Putin dostał w tej jednej poprawce plus 5 do przekrętów finansowych, do niewykrywalności przekrętów finansowych. Odblokował Ukrainę jako nową część grywalnej mapy.
Jakby naprawdę ten człowiek jest niesamowity, już teraz może zrobić po prostu wszystko. I żeby nie było tak gołosłownie, to immunitet oczywiście może być uchylony, tylko że problem polega na tym, że zrobili tam już takie fikołki, że praktycznie musi to przejść przez wszystkie organy i wszystkie muszą się zgodzić, żeby mu to zabrać, nawet w sytuacji, kiedy jest podejrzany o to, że wiecie, popełnił czyn. Jakby, jeśli on zabije kogoś w środku Moskwy, po prostu podejdzie i go zabije, to jeszcze wszystkie organy w Rosji muszą praktycznie zgodzić do tego, że może odpowiadać i dopiero, że może odpowiadać wtedy. I na koniec, w ramach tego, że jesteśmy obiektywnym medium i mówimy same fakty, tylko fakty i tak dalej, to obserwatorzy zwracają uwagę, że Duma na razie tylko tak jakby, wiecie, przegłosowała i tak dalej, więc jeszcze prezydent musi to podpisać. I ORB News wierzy, że prezydent Rosji nie pozwoli na takie traktowanie, tak, żeby jakiś obywatel był ponad prawem. My wierzymy w prezydenta Rosji. Myślimy, że jest na tyle prawym człowiekiem, że po prostu tego nie podpisze. Władimir Putin na pewno nie podpisze dekretu o tym, że Władimir Putin jest nietykalny i dostaje dużo nowych rzeczy. Także jeszcze nie jest pewne, tak jak to, czy Biden wygrał z Trumpem. To mniej więcej w podobnej skali jest pewne. A teraz astrologowie przewidują kącik chiński. Jako że astrologowie i astronomowie to prawie to samo, prawda, nikt nie widzi różnicy, no to właśnie o tym teraz będzie, o astrologach, a właściwie o księżycu, o słońcu, o tym, że Chiny kradną księżyc i budują sztuczne słońce. Zacznijmy sobie od słońca, bo no Chiny ewidentnie musiały komuś ukraść patent. Chiny zbudowały słońce, swoje, własne, mają tak na swoim terytorium, więc możemy zastanawiać się nad tym, czy to nie jest jakaś podróbka, czy nie ukradli komuś patentu. Prawdopodobnie Amazon w tym momencie sprawdza swoje papiery, czy na pewno nie patentował kiedyś słońca, bo Amazon patentuje wszystko jak leci, jakby nie wierzycie. Wieża na drony, opatentowana przez Amazona. W paru różnych wersjach, bo czemu nie? No ale w każdym razie Chiny wybudowały sobie to sztuczne słońce, tak to nazwijmy, jest tam dużo gorętsze niż sztuczne słońce, no ale może być to przełom, jeśli chodzi o badanie nad fuzją atomową, więc ciekawe, ciekawe, ciekawe sprawy. Do tego wszystkiego postanowiły, że ukradną sobie jeszcze fragment Księżyca, bo czemu nie? No i wiecie, tam od 40 lat nie było misji na Księżyc, co prawda Chiny już jakieś tam zrobiły i coś już tam podobno poprzywoziły, no ale teraz do tego wszystkiego, że poza tym, że kradną, tak wiecie, fizycznie przyjeżdżają i tak po kawałeczku sobie zabierają, to stwierdziłem, że to już koniec tego, żeby Amerykanie posiadali Księżyc i wbili swoją flagę. Jak wiemy, prawo działa tak, że jak wbijesz swoją flagę w coś, to jest twoje, więc teraz do Chin należy Księżyc. Także Morze Południowochińskie, jak już będzie ich całe, to mogą też zrobić mu przypływ, żeby było jeszcze większe, więc całkiem spoko sprawa. No i na zakończenie, jeśli już była kolonizacja Księżyca, no to teraz kolonizacja całej reszty świata, więc porozmawiamy o Wielkiej Brytanii. No z czym kojarzy nam się Wielka Brytania, tak? Commonwealth, Royal Navy, David Beckham, flota dwa razy większa niż innego państwa, które ma dużą flotę. No i ta wybitna flota właśnie brytyjska będzie walczyła o dorsz. Ale jak będzie broniła dorszy, zapytacie się? No bardzo prosto, będzie dryfowała parę 80-metrowych statków marynarki wojennej. Będzie dryfować po wodach Wielkiej Brytanii i bronić dobrych brytyjskich dorszy przed europejską biurokracją. Jeśli 1 stycznia faktycznie dojdzie do twardego Brexitu, no to dorsze będą exposed na biurokrację Unii Europejskiej, która bardzo chętnie zatopi w nich swoje kły. Więc brytyjska marynarka będzie służyła obronie tego dobra, No i co, no, znaczy, tam rząd wypowiada się, że tak na spokojnie, nie będziemy strzelać do europejskich kutrów, w sensie nie użyjemy broni. Ewentualnie będziemy wam rekwirować statki. No spoko, w sensie jesteśmy ciekawi, jak to wyjdzie. Chociaż nie oszukujmy się, jest 2020 rok, a tutaj chodzi o świeżą rybkę, także jest 2020 rok, a tutaj chodzi o świeżą rybkę, więc nigdy nic nie wiadomo. No, 2021 może być, słuchać, strzały, więc słuchajcie uważnie, tak jak słuchajcie kolejnego odcinka ORB.
No a jako że idą święta, to my jako redakcja chcieliśmy życzyć wam
Ale będzie jeszcze jeden odcinek co najmniej przed świętami.
Czemu ja to noszę w scence? Stary, mógłbyś robić dobry research w końcu?